Siema, z tej strony Niko. Dzisiaj jestem tutaj z moim kolegą Łukaszem. Przedstaw się. Możesz się przedstawić. Okej, widzę tutaj, że nasz kolega próbuje pozostać incognito. Okej, rozumiem.
Nie.
<laughs> A tak serio? To przedstaw się.
<laughs>
Jeżeli chcesz.
No co?
Jeżeli chcesz, to możesz się przedstawić. Jak chcesz pozostać incognito, to nie musisz się przedstawiać.
No to przedstawię się. Jestem Łukasz. No.
No.
No, no.
Ma 10 lat, lubi grać na... Na czym ty grasz?
No, lubię grać na telefonie, ale gram trochę częściej w Fortnite.
Ale chodzi o twoją pasję.
Moja pasja to granie na pianinie. No.
No i o to mi chodziło. No, jego pasja to granie na pianinie i dzisiaj zagramy grę, gdzie... Co my tam wymyśliliśmy wtedy? My wtedy wymyśliliśmy... Co to było? Ej ty, bo zapomniałem, kurde.
Gra bez broni? Nie. A nie, sojuszowanie się z tymi.
Aha, faktycznie, tak. Bo dzisiaj chcemy sprawdzić, czy gracze jeszcze są jakby... Mają po tylu latach grania w Fortnite, gracze jeszcze mają jakikolwiek szacunek i czy po tylu latach w Fortnite są jeszcze jacyś mili ludzie, którzy chcą się z nami zateamować, poteamować, przeteamować, steamować. I będziemy dzisiaj to testować na rankedach. Mam nadzieję, że ktoś będzie chciał się z nami steamować, bo mam nadzieję, że zostali jeszcze gracze, którzy grają jakby miło i prawdopodobnie są graczami OG, bo gracze, którzy dopiero zaczęli grać, o Boże, oni nie ten
No.
kontaktują czasami. Dobra, możemy polecieć tutaj w sumie.
Szczerze mówiąc, ja, kiedy zacząłem w ogóle grać i wszystko, bo to było chyba w tamtym roku zacząłem grać, nie pamiętam.
No czyli niedawno, a po prostu ty ogarniasz po prostu.
Już dawno, nie, po prostu ja już dawno, dawno, 2 lata temu już grałem, ale przez jakiś czas przestałem, przez bardzo długi czas nie grałem i potem wróciłem do tego, uczyłem się i jakoś już w miarę umiem. No i jeden raz, kiedy grałem, to tylko raz zobaczyłem, że był typek, który chciał się z nami zateamować. Po prostu to był taki szturmowiec. No, chciał się zateamować i do dzisiaj mam go w znajomych, ale o nie, no już. No.
Pomóc ci?
Oho. No już. Bo ani broni nie mogłem wziąć, ani nic. To takie jest.
No. Dobra, próbujemy się z kimś zateamować. Ja cię tylko uleczę.
No. No, okej.
Próbujemy się z kimś steamować. O kurde, ej, on chyba nie będzie chciał się zateamować, co?
Oho. No nie, no tu
Oj, chłopczyku. Ty nie lubisz się teamować, prawda?
trudno będzie.
Ty jesteś takim typowym graczem, który jest dobry, ale nie lubi się teamować, prawda?
Trudno. No to jest trudne, żeby teamowanie tutaj. To jest mega trudne.
No nie no, rzucałem mu minisy. No kurde, nie udało się. Dobra, druga próba, drugie podejście. Spróbujmy.
Drugie podejście, no.
Dobra, powiedzmy, że mamy trzy podejścia, jeszcze dwa. Jak w tej rundzie nikt się z nami nie zateamuje, to przysięgam, że rozwalę komputer.
<laughs> Przysięgasz?
Nie, przepraszam, nie przysięgam jednak, sorry.
Przysięgasz, tak? Kurde, ej, co mi się dzieje? Breeze? O! Kurde, mi przed ekranem jakieś cudawianki się działy przez chwilę.
Dobra, dzisiaj będziemy żulić. Teraz ja będę żulić. Macie zostawić suba, albo zdepczę was ten Brr Brr Patapim was podepta.
<laughs>
No i radzę wam zostawić suba.
Mhm. Aha.
Kurde, spadły mi jądra.
Co ci spadło?
Nic, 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 nic.
Oho. O.
Ech, podniosłem.
A ty masz od kogoś innego?
Może. <laughs> Co? Ja żartowałem.
Nie.
Ej, ja żartowałem tylko.
No dobrze, bo już miałem donieść po łowców.
Jakich łowców? Czego łowców? No pochwal się.
<laughs> Nie, nie tego, spoko, nie tego.
A wy na pewno? Ej, w ogóle Janek Wolnic cię przezywa na grupie.
O. A przecież ja mam...
Jak ciebie wywalili, to powiedział, że Łukasz jest wkurzający i tak dalej. I że on po prostu jest chamski.
A nie, bo on wtedy nie wiedział, że to nie ja robiłem te wszystkie regulaminy. Ja po prostu nie słuchałem nikogo. Tak samo oni mnie mieli w tyle jak ja po prostu gdzieś. Ten Franek z tym Oliwierem, to oni robili se, oni tam też jak już tak
Aha, dobra.
minęło, jest już na razie.
Bo ja widziałem, że wy macie po prostu jakąś dramę i chciałem się dopytać, o co chodzi.
Ej, przedziurawiłem sobie...
O, było, minęło.
Ej, przedziurawiłem sobie takim kolcem sznurówki. I teraz mam je tak troszkę przyczepione do siebie.
No.
I się nie mogę rozłączyć. O Boże, co ja zrobiłem? Sobie spodnie przedziurawiłem. Ja w to nie wierzę, jestem takim debilem. Muszę teraz to wyciągnąć. O, jest, wyciągnąłem.
<laughs>
Co?
O kurde.
<laughs>
Ja chyba się przesłyszałem.
Ale nie o to chodziło.
<laughs> Dobra.
Że wyjąłem ten kolec ze sznurówek.
No, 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 no.
No naprawdę ci mówię, przysięgam.
Mhm, no. A jeszcze myślałem taki <laughs> coś innego.
Takie bardzo przyjemne, co?
Nie, taki inny kolor.
Takie bardzo przyjemne, to? Ej, ty ziomek!
Nie.
Ziomuś!
No. O kurde, leci.
Chcesz się nateamować? Chyba nie chcesz się nateamować.
Chyba nie.
To jest jakiś bot, który nie umie grać i nie chce się grać.
O, i jakby co ja mam, można powiedzieć, żart, a nie żart. Ale on jest taki dziwny, że nie wiem czy
Opowiedz go! Chcemy posłuchać jakiegoś suchara.
zapewne. Ale to nie, to jest żart, a nie żart.
Okej, dobra, no dawaj.
To jest coś takiego, że jak stoisz, to kila. Jak siedzisz, to trochę kuje. A jak leżysz, to się wbija.
Co to jest?
A wiesz co, ja to zobaczyłem na reklamie, rozumiesz?
Ej!
Normalnie.
Serio?
Reklama.
I wyobraź sobie te dzieci, które to oglądają.
Normalnie ma...
<coughs> O Boże.
Okej, z góry przepraszam, ale no mówię prawdę, że też muszę przemyśleć, jakie reklamy robią, bo raz ja se oglądałem z mamą i taka reklama mi się wyświetliła, że masakra, że nie, to jest bez sensu po prostu. Nie.
Ciekawe, co jak mama zareagowała.
No, powiedziała to. Najpierw takimi dużymi oczami, co? I o nie, ej, to jest super. A to...
Ja jakiegoś typa, ale chciałbym się z tym typem steamować, ale ten typ mnie nie lubi.
Ej, kurde, ale on ciągle tym. Halo, typek. Halo.
Halo? No typek.
Ej, przecież on jest jakiś botem, bo się nie umie ruszać. Aha, ja wiem, co mu jest.
No czyli to jest jakiś bocik. Czyli macie... O! O kurde. Ej, dawaj go w boksa robimy. Nie zabijamy go, tylko go... Aha, to są rankedy, to trzeba rankę bić, nie zabijamy.
A to idź pan.
Ej, typ leci!
O! Oho.
Dobra, skoro on umie latać, to znaczy, że on będzie dobry.
Ej, ja też mam. Oho!
Team, sojusz! No bro! Broski, on poczekaj, nie bij go. Trzeba z nim się zasojuszować. Dobra, on nie, on dobra, jednak nie. Jest bardzo niemiły.
Wypadł.
On był niemiły, mama.
<laughs> No, o.
Chłopie, patrz, jak umiem trikować. Widzisz, patrz to, patrz, patrz, patrz na moje pistolety, patrz. Umiesz tak?
Czekaj.
O, no my jesteśmy Sigma. A pokazać ci, po co jest ten taki dziwny skok?
Nie.
Patrz, po to, patrz. Poczekaj, żeby tak jak z filmów to zrobić. Czekaj, no nie no. Czekaj, no. No nie wytrzymam. Aha, bo mam za mało sprinta. No tak, o to chodzi, no. Tak jak w filmach, że tak skaczesz i bum. Dobra, ale musimy coś.
Ej, kurde, a po tobie, no, no.
Dobra, trzeba się z kimś w końcu steamować.
Nie, no tu jest pusto, no. Pusto. Oj nie, ja poleciałem. Nie chcę lecieć. Albo jednak. Dzięki!
Inki winki!
Pipsi.
Lecimy, lecimy, lecimy z skibidi toiletami.
O!
Typ, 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 proszę, chłopie, ja ci nie chcę nic robić, tylko proszę, steamuj się z nami.
O! Jak on będzie niedobry, to ja go odrzucę, nic mi się nie stanie. Moim skibidi działkiem.
Steamuj się, gdzie jesteś, typku?
Oho!
Tu jesteś, team, team, team. Jest, jest, team mama! Chciałem. A nie, on nie chce teama, ale ja myślałem, że on kłóca dlatego, że on chce teama.
Kurde, gdzie on jest? Gdzie on jest? Ej, nie, bo ja...
Kurde, ej, ja myślałem, że on chce teama z nami.
Ej, kurde, jak on miał bronię. O. A nie, to był. Ej, a może wezmę. To jest jedna moja ulubiona.
Kurde, na razie nikt nie chce się z nami steamować. Czyli nie ma dobrych graczy już w tej grze. Same głupki.
Nie, nie. Ej, dlaczego tu jeszcze jest to?
Ej, słabo cię słychać. <gasps> Tu jest potworek! Tu można być potworkiem. Pokazać ci coś? Patrz.
Ja uciekaj ode mnie, diable.
Uga, buga! Lecimy w ciebie, chłopie.
Już, coś oddawaj mi to.
Lecimy, chłopie! Uciekam z tego laboratorium, kurde, jak mogę uciec. Weź mi to rozwal.
To.
Okej, uciekam z tego laboratorium. Uciekam!
Ej, ja może sobie oglądałem Stranger Things.
Chłopie, jestem SCP!
Ja sobie oglądałem Stranger Things, to było słabo.
Chłopie.
A, to...
Bo jeszcze mi znicz, wiesz? Ej, a przez co ty masz? Ty możesz się zmienić.
Ej, słabo cię słychać.
A już. Ty możesz się tak zmienić, bo ty masz postać specjalną? Czy ty coś masz?
No, takie pompony, patrz.
Ty masz takie, czy ty masz w eku takie coś?
No, to są pompony potworki.
No to dawaj.
Co mam dać?
Daj mi, daj.
Nie. Dobra, musimy się z kimś steamować, jak ktoś będzie nieposłuszny, to mu robię kamehameha, chłopie.
Daj!
A w ogóle wiesz, że kamehameha zostało dodane do gry?
Kamehameha. A co to jest Kamehameha?
No wiesz, to taki... Ej, kolejne potworki, masz inne potworki, chodź.
Ej, dawaj mi, dawaj mi moje foto.
Chodź po potworka, będziemy potworkami.
Czekaj.
Wskakuj, maleńka.
O, kurde, co ja mam zrobić? Ej! Ja nie wiem, jak to wyłączyć.
Patrz, przytrzymaj E.
Co?
Tak jak wsiad...
Aha,
Dobra, no i wsiadaj, maleńka. Jak ktoś będzie nieposłuszny i nie będzie się chciał z nami steamować, to wiesz, co robimy, prawda?
no.
To odpalamy nasze pompony i wjeżdżamy w niego.
Robimy... Nie, bo patrz, patrz, bo kiedy odpalamy nasze piękne pompony.
<laughs> To się dziwnie kojarzy.
Ale wszystko, co mówimy, to się dziwnie musi kojarzyć, no.
No tak. Chłopie, poczekaj.
O, o. No, że ty umiesz, że...
Są typy, a wiesz, co się robi z typami? Teamuje się.
Aha.
Ale oni wyglądają na bambików.
No.
Co już?
Aha.
Chłopie, to są rankedy. Powinieneś być normalnym graczem, prawda? Ale nie jesteś. On nie umie.
Hi, ha, ho.
On też nie chce być normalnym graczem. Ten też nie jest posłuszny. Taniec przed łepetynem, jak kurde liderka. I chłopie ci robię kamehameha, nie? Wjeżdżam w ciebie. Śmieciu.
I, O, A, I, U, U, O, A.
Bomba klat, kurde! Bomba klat!
Nie. Wiesz, jak to się robi?
No.
Bomboklat!
Tak, to patrz teraz.
O! Ej, idealnie kiedy powiedziałeś bomboklat, to nam się zmieniło na rangę A. Ej, ty masz jakieś moce.
Opa! No kurde, nie da się na to wskoczyć. Jeszcze raz.
A patrz, patrz na to. <laughs>
Kamienia. Chłopie. No nie da się, no przysięgam.
To właśnie, a ja już dawno u góry dwa razy.
No co jest, kurde? No w końcu.
Oho, gdzie ty jesteś? Ej, zaś.
Dżęziara.
Jestem ciężara. Z
Widzowie, napiszcie, czy jesteście dżęziarami.
żoną. Piosenkę.
Widzowie, napiszcie, czy jesteście dżęziarami. Jak nie, no to Sigma, no bo dżęziary są wkurzające troszkę.
Ta piosenka mnie ino tylko wkurza. Już słyszę.
Ej! Dobra, ej, widzowie, zmieniamy plany. Ta gierka jednak nazywa się Gramy tylko potworkami, nie? Chłopie, wjeżdżam w tych typów. Jednak gramy tylko potworkami, bo w tych czasach to się nie da grać.
Ale poczekaj, a to się może wyładować i nam się to zrobi? Czy kiedy będziemy
Nie, oni mogą tylko cię zabić.
mieli to włączone, to nam się nie będzie wyładowywało to? I nam się to nie włączy.
Nie, bo mogą cię zabić. Patrzę mojego potworka. Wjeżdżam w tego typa, co tutaj był. Tam się biją, wjeżdżamy tam.
O nie,
Dobra, ej, ten film, widzowie, jednak się nazywa Gramy tylko potworami, bo tutaj w tych czasach się nie da streamować z nikim. To jest lepsze. Ej, tam kolejny typ jest potworkiem. Taki jeszcze typ, który jest potworem tam jest. Patrz! Potwór! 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 Potwór!
kurde, kurde.
Ty, ja umieram! Ja umieram! Potwór mnie zabił! Zabij tego potwora, proszę cię! Zabij go! Tak, szybko! I on nie zmienia się w potwora!
Kurde, już się zmienia
Zmienia się! Mój chłopie! Walka potworów, nie?
Mój plan! Mój plan!
Co się dzieje? <laughs>
Mój plan! Kurde, ej!
Co jest grane? Dobra, lecz, lecz, lecz! Albo za tobą, za tobą! Za tobą! Za tobą!
Nie, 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 nie.
Dawaj! Proszę cię! Nie!
Ej, ej, trudno, trudno. W następnej rundzie spróbujemy. Bo będziemy...
Co to było?
<laughs> Ale walka po...
Gramy jeszcze jedną rundę, czy nie?
Gramy, no dawaj, dawaj, jeszcze jedną.
Dobra. Ej, co to było? Ja walę! Ty! To tak śmiesznie wyglądało.
To było takie coś jak...
Śmiesznie i takie mocne, taka walka.
No, to było jak w filmie Venom.
Potwór z potworem.
Venom kontra Venom też tam było w filmie Venom. To wyglądało dosłownie identycznie, nie?
Ej, a jak ja słyszę to, co ty mówisz? Venom kontra Venom. No Venom to kontra Venom. No wiesz jaki Venom. No taki Venom. No taki też. Venom kontra Venom.
No tak.
Wróć. Kurde. O.
Ej, dobra, lecimy na miejscówkę, gdzie są pompony. Powinny być tam pompony. Ja nie wiem, gdzie są pompony, ale mam nadzieję, że znajdziemy jakieś pompony. Ja już chcę być potworkiem. Dawaj w goto.
Poczekaj, bo mi się coś zepsuło i nie umiem dać w głosę. O kurde. Czy ja dałem oglądaj? Nie, jak się teraz tego wychodzi na
Anuluj daj.
O nie, chyba będziemy musieli wyjść i wejść, bo nic mi tu... Czekaj.
Daj anuluj.
Dalej. Nic. Nie ma. Anuluj? Tutaj jest anuluj? Nie, anuluj tu nie. A tutaj jest może anuluj? O.
Widzowie, widzieliście, co się tam działo? Ja walę.
Chyba nie. Chyba się nie da.
Ej, nie słychać się.
Ej, chyba się nie da jednak.
Dobra, to wyjdź do lobby i wejdź.
Ok. I to przy okazji albo nie, albo nie.
Ale co to było? Ja cię.
To była chyba jedna z największych wojen.
No, ty, ale jak ktoś znowu będzie bitwa kontra potwór kontra potwór, to będzie zarąbiste.
Nie.
Dobra, goto, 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 goto.
No.
Zarąbiście. W ogóle zobaczę, ile wyświetleń już ma tamten film. W ogóle wejdźcie, widzowie, na ten film mój, który nagrałem z kuzynem teraz też. Challenge z kuzynem, losujemy, czym gramy. Tak coś.
Ej, kurde, dostałem jakąś nową muzykę. O, a nie, tą, którą mam teraz założoną, już nie wiem.
Nie, napiszcie w komentarzu tym odcinku, okej? Dobra, no to siema. Elo. Siema! Okej, let's go.
I ten ma dwa wyświetlenia, jedną łapkę w górę i mam jedną subskrypcję. <laughs> Troszeczkę mało. Widzowie? Lecimy po 10 subskrypcji!
Franek miał chyba na jednym filmie gdzieś, a dobrze mnie słychać?
Czekaj, bo cię słabo słychać. Musisz przybliżyć ten mikrofon cały czas.
Teraz git?
Jeszcze troszkę.
Teraz?
Jeszcze troszkę.
Poczekaj, mam fajny sposób. Czekaj, zrobię
Ej, wiesz co?
No.
Mogę ci dać mój mikrofon? Bo ja mam dwa mikrofony i jeden mi już jest niepotrzebny, please.
Czy no... Znaczy Nie wiem jak moja mama, a słychać teraz dobrze.
On kosztował 200, on nie jest. Ale ty nie musisz go kupować, ja ci go dam za darmo, bo i tak z niego nie korzystam i zapomniałem, że go mam. A on był bardzo dobrym mikrofonem, on bardzo dobrze działa.
Chodzi też o moją mamę, bo moja mama jest tak, bo że to niby ktoś kupił i to jest takie, że pieniądze i to wszystko, że moja mama rozumie, że ktoś chce dać, ale no, że nie, bo to kosztowało i no. Że potem jak już ja się zgodzę bez warunku mamy, to mama od razu mu oddaje pieniądze za tą rzecz.
A. Ej, to może chcesz to kupić?
Kupić?
No, 50 zł, 50 zł i ci to daję.
Zależy. 50!
No, to kosztowało więcej, ale ja ci to dam za 50.
No dla mnie git. Jeszcze potem się zapytam mamy.
Okej, dobra, spoko. Bo i tak jest już to używane. Ono nie jest takie coś, taka jakby troszkę takie sitko, które jest takie przyczepione do tego mikrofonu czarne. Troszkę jest tak troszkę dziurawe, ale tylko jedna taka, to nawet nie ma dziury, tylko jest takie troszkę leciutko, takie troszkę porwane w jednym miejscu, tak troszkę.
Teraz dobrze mnie słychać?
Ale to nie jest sam mikrofon, tylko to jest co?
A teraz dobrze mnie słychać?
Teraz? Dobrze, no.
Okej, a teraz mam pytanie. Czy chcesz się pozbyć tego mikrofonu, czy tak?
Chcę się pozbyć tego mikrofonu, bo on cały czas siedzi w moim pokoju, przeszkadza mi i nie wiem, gdzie go dać, jak sprzątam pokój, więc bardzo bym chciał się go pozbyć.
No to spróbuję ci pomóc z tym problemem i ja będę musiała też się dogadać z moją mamą, co i jak.
Spoko. A dobra, teraz musisz mnie posłuchać, lecimy tutaj, bo tutaj prawdopodobnie będą pompony.
No ale jak się uda, tam gdzie zaznaczyłeś,
Tak.
Ej, Ali, okej, okej.
I wiesz tutaj, kim będziemy? Będziemy potworkami.
O nie, tu jest chyba z milion osób.
No, troszkę więcej niż milion, ale prawie pół więcej.
Problem jest. Troszkę więcej, co?
Ej, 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 ja już ginę.
Oho.
Chłopie, nawet nie zdążyłem otworzyć, no to zdążyłem otworzyć skrzynkę, ale lecę. Ja się kręcę i w niebo kręcę, cię przekręcę.
A ja się zablokowałem w tej wieży. Kurde, trudno. Biorę wszystko, co. O, jednak nie
Dobra, i poleć po moją kartę, proszę, proszę, proszę.
Gdzie twoja karta? No nie! To mi ludzie, no nie, pomocy, no. Jest niesprawiedliwe.
Źle idź! No.
Nie! No widzisz, i to tylko.
Zarąbiście, dobra, trudno, kończymy. Elo.